Cześć, siemano, z tej strony Mateusz, witam was w kolejnym filmie. Dzisiaj mamy 9 sierpnia. No i powoli zaczynamy szykować pod rzepak. Tu już było raz stalerzowane. Była wylana gnojowica, było stalerzowane na około 5 cm. No jak widzicie, po talerzówce szału nie ma, z tego względu, że było bardzo sucho i po prostu ta talerzówka bardziej przesuwała tą glebę, jak ją mieszała. Głęboszuję teraz aktualnie na głębokość około 35 cm. Tutaj w zeszłym roku pod pszenicę były poprzeczniaki głęboszowane na 40 cm. W tym roku jeden na 35, tak pod rzepak, tylko same poprzecze, po prostu żadnych ścieżek nie robię, żeby po prostu te poprzecze, wiadomo, no poprzeczek coś tam się więcej z przyczepami zjeździ, czy no wiecie jak to jest. No i ogólnie co muszę wam powiedzieć, to w tym roku będzie rzepak zasiany też po kukurydzy, na działkach, znaczy po kukurydzy była zasiana pszenica po talerzówce. No i teraz po tej pszenicy będzie zasiany rzepak. No i ogólnie sytuacja wygląda tak, że ustawiłem głęboszo na 30 cm na tych działkach, żeby zgłęboszować poprzeczniaki. I ciągnik maksymalnie 4-5 km na godzinę dawał radę jechać. Miejscami stawał, musiałem unosić głębosz. Tak jest po prostu zagęszczona gleba. W porównaniu do tego, co jest tutaj, w zeszłym roku to było głęboszowane, no to jadę na 35 cm, no i aktualnie mam 7,8 km na godzinę. W tym roku pod pszenicę w ogóle nie będę głęboszował. Może tylko tam dwa poprzeczniaki, gdzie było po prostu więcej tam łódkami zjeżdżone po rzepaku. A tak to tylko będę głęboszował pod rzepak, każdy poprzeczniak, także myślę, że to wystarczy. Ten ciągnik jest za lekki do tej maszyny, bo on waży około 6 ton pusty według katalogu. Co ciekawe, Claas jest około 200-300 kg cięższy według katalogu, ale jeszcze nie ważyłem. Z ciekawości muszę kiedyś przeważyć sobie te dwa ciągniki. No i wtedy będę wiedział, który jest cięższy, ale wydaje mi się, że Claas jest cięższy, bo na przykład nawet jak podepnę głębosz do John Deere'a bez obciążnika, to od razu przód mu się unosi. A jak podepnę Claasa bez obciążnika do głębosza, to przód jest normalnie, jest ciągnik stabilny. I co ciekawe, Claas ma 4 cylindry, John Deere ma 6 cylindrów i Claas jest zdecydowanie lepiej wyważony. No według katalogu Claas ma wyważenie 50 na 50, czyli 50% masy jest na przedniej osi, 50% masy jest na tylnej osi. No John Deere pewnie ma gdzieś około 40 na 60. Bo naprawdę no strasznie lekki jest ten przód. John Deere wyważenie ma dosyć słabe, nasz przynajmniej model. Nie wiem jak te nowe R-ki pewnie już mają lepsze. Ale te 6930 to są dosyć lekkie ciągniki, to są takie ciągniki bardziej, że tak powiem, uniwersalne. To nie są takie typowe woły robocze, jak seria 7000. No ale jakoś daje radę i no sami widzicie, że z takim głęboszem, no to no ma co robić po prostu.
Tutaj rozwiązaniem też by było na pewno obciążniki na kołach, jakbym na przykład 400 kg na lewym, prawym kole pozakładał, no to coś tam się zwiększył uciąg. Chociaż to by jakieś znaczne różnice nie były. Jakby ważył tak około 8 ton ten ciągnik, to już byłby idealny, to już by naprawdę fajnie szedł. Jeszcze 710 jakbym miał na tyle opony, 600 na przodzie, to już w ogóle by była bajka. O, tu go trochę zdusiło. Teraz na 6,5 km jadę na godzinę. Półbieg mu zbiłem. Obroty mu jakoś specjalnie nie spadają, tylko po prostu uciąg traci. I co zrobisz? Tu jest kurczę dużo zagęszczenia. Czemu tu jest duże zagęszczenie? Sam nie wiem. Jaki jest poziom wilgoci w glebie? Zaraz go uniesiemy. No i ogólnie, co wam chciałem powiedzieć, spadło u nas przedwczoraj 25 litrów w nocy, przyszła burza fajna. Ale to i tak jest za mało na orkę na pewno. Także jak nie popada jeszcze, no to na pewno nie ma opcji zaorać pod rzepak. No i co wam chciałem pokazać? Założyłem sobie wczoraj nowe zęby ogólnie. Tam, ale jakie są gorące. No jest, opór jest naprawdę konkretny. A dlaczego? Bo spadło 25 litrów wody, namiękło na 15 cm około. A tu zobaczcie, pod spodem jest popiół. Sucha ziemia. Jest tak wysuszona gleba, w zeszłym roku czegoś takiego nie było. Możecie sobie puścić filmik mój z zeszłego roku, z głęboszowania. No to po prostu szło idealnie, szło idealnie. Później orka też były idealne warunki do orki, bo po prostu z wierzchu powiedzmy 15 cm było suchego, a dalej głębiej było mokre i wszystko mokre nam się wyorało i były idealne wschody rzepaku. A w tym roku co będzie z rzepakiem, nie mam zielonego pojęcia. Czekajcie, zaraz wejdę do ciągnika, bo tutaj wieje trochę, żeby mnie było dobrze słychać. Ogólnie muszę wam jeszcze pokazać, tu jest, zobaczcie, jak zagęszczone. Ten wał jak zagęszcza. Jest twardo. W tym roku ja nie wiem, co to będzie z tym siewem rzepaku. Ogólnie mam zamówiony siewnik Striptilla. Częściowo. Dlaczego siew striptillem w tym roku? Dlatego, że po prostu nie idzie wbić pługa. Nie będzie szło wbić pługa, to po pierwsze. Mimo tego, że przemiękło na 15 cm po tym deszczu, to po prostu wyłożę, nawet jak się wbije ten pług, bo kupiłem sobie nawet nowe dłuta takie porządne. Kverneland Knock On, możecie, pewnie ci, co mają Kvernelanda, to wiedzą, jakie to są dłuta. To są dłuta takie nabijane, nie przykręcane. One mają takie zaostrzone końcówki, one bardzo ładnie wchodzą w glebę, ale co z tego, że pług bardzo ładnie wejdzie w glebę, jak po prostu wyłożymy suche. I co dalej? Czekać za deszczem, czekać aż namięknie.
Nawet jakby szło zaorać, to nie wiadomo co zrobić, tak? Bo do końca sierpnia praktycznie mi pokazuje jakieś tam przelotne opady. No i zdecydowałem, że zamówię tego striptilla. Jakieś szczegóły czy cokolwiek po prostu podam wam po prostu na filmie z siewu rzepaku, bo no póki nie jest zasiany rzepak, to ja tutaj nic nie będę czarował. Ale strip-till jest wzięty z tego względu, że po prostu jest sucho i to jest moim zdaniem jedyne wyjście w tym roku. No strip-till działa jak głębosz, tak? Działa jak głębosz, sieje pasowo, rozstaw 37,5 cm on ma akurat między rzędami. Także co 37,5 cm jest łapa. Ona nam ładnie spulchnie na 30 cm w głąb. I po prostu nam ładnie w tym pasie wysieje i to powinny być ładne wschody. Dlaczego? Bo strip-till nam nie odwróci gleby, nie wywali suchego na zewnątrz, tylko nam natnie, tak jak mój głębosz, i zostawi taki mokry pasek i w tym mokrym pasku będzie zasiany rzepak. Ja myślę, że wschody będą idealne. Trudno mi tutaj powiedzieć, jak to wyjdzie. Nie będę wszystkiego siał strip-tillem, nie będę wszystkiego siał strip-tillem, tylko będę siał częściowo. 20 hektarów ma być zasiane strip-tillem, reszta, jeśli przyjdzie deszcz, to będzie zaorane. Docelowo ma być około 50 hektarów rzepaku, także zobaczymy. Jeśli przyjedzie tym strip-tillem, mi się spodoba siew, będzie fajnie to szło, to po prostu myślę, że może nawet więcej zasieje jak 20 hektarów, ale to zobaczymy. Co do odmian rzepaku w tym roku, no to w tym roku sieję Atorę i Prince'a. Jeszcze może z Basfa jedną odmianę, ale ogólnie z Atory byłem w tym roku tak zadowolony, że ja nie chcę zmieniać specjalnie firmy. Mam też zamówione dwa worki Prince'a, czyli w tym roku planuję zasiać 45 roślin na metrze, czyli jeden worek jest 1,5 miliona nasion, czyli worek na 3,33 hektara dokładnie. To dwa worki Prince'a to będzie prawie 7 hektarów, także no 6,5 hektara przyjmijmy. Także myślę, że to wystarczy na próbę. Także zobaczymy, co z tym rzepakiem. Na razie wam tutaj zdradziłem moją koncepcję tegoroczną na siew. Jestem sam ciekaw, jak tam u was sytuacja wygląda. Czy u was też jest tak sucho w glebie? Czy po prostu robicie tradycyjną uprawę orkową. Wiem, że są rejony Polski, na przykład, nie wiem, 100 km ode mnie, 50 km ode mnie. Są miejsca, gdzie jest tyle deszczu, że normalnie idzie zaorać, a są miejsca takie, gdzie po prostu nawet zalewa ludzi. Nie są w stanie skończyć żniw, także no taki w tym roku dziwny mamy rok. No ale co zrobić? Trzeba się dostosować do warunków pogodowych. No i wybrać technologię, która nam po prostu da najlepszy efekt. Bo praktycznie od wschodów rzepaku zależy nasz plon. Jeśli wschody będą dobre, to będzie dobry plon. Jeśli wschody będą poprzestrzelane, tak jak w 17 roku, no to po prostu nie będzie rzepaku i tyle, nie będzie plonu. Co wam chcę jeszcze pokazać?
Chcę wam jeszcze pokazać, jak to jest spulchnione ładnie. Sobie wejdę, zobaczcie. Tu jest na całej szerokości podcięte i ja wpadam butami. Ja tu wpadam butami. Tu gleba jest cała uniesiona. A tutaj gleba jest cała zagęszczona. I tak fajnie działa ten wał. Tak fajnie działa ten wał, że on nie dość, że dobrze zagęszcza, to nam wciska resztki pożniwne w glebę i te resztki pożniwne lepiej się mineralizują. Zobaczcie, jak one są powciskane. No głębokość, widzicie, no jest dosyć głęboko. Może nawet więcej jak 35 tu jest centymetrów. Może nawet pod 40 będzie. Już tam nie mierzyłem specjalnie. Mniej więcej mam już tak powiedzmy wypraktykowany, że jak na skali tam ustawię na około 3,5, no to jest gdzieś w granicach 35-40. Wczoraj mierzyłem miarką na jednym polu, to było 35, tam może teraz trochę więcej mam zrobione. Co w tym roku sobie też fajnego kupiłem, to łącznik hydrauliczny. Jak zauważyliście, albo nie zauważyliście, to jest po prostu genialna sprawa. Duża wygoda, szczególnie przy głęboszu, bo to chodziło o to, że po prostu głębosz, zobaczcie, jak sobie uniosę na przykład do góry i przypuśćmy, jak chcę odhaczyć tą maszynę. Dobra, opuszczam, przypuśćmy, że jestem w garażu, opuszczam. No i wał praktycznie wisi w powietrzu, tak? I nie jestem w stanie odhaczyć łącznika. A jak mam łącznik hydrauliczny, to robię sobie tak, coś takiego i głęboszo sobie ładnie odhaczam. A tak wcześniej jak była śruba, no to wiadomo, nacisk wału był, wał wisiał w powietrzu, nacisk wału na łącznik, nie szło łącznika ruszyć. No i trzeba było kłaść palety pod wał, żeby go odhaczyć, także było dużo, dużo zabawy i pod kątem głównie głębosza kupiłem sobie ten łącznik. Także dobra, to by było na tyle w tym filmie. Trzymajcie się, do następnego, cześć.